Cześć Juromaniacy! Kolejny dzień festiwalu Juromanii 22 zaczął się właśnie w tym momencie. My jesteśmy w gminie Zielonki, dokładnie na Zamku w Korzkwi. Tutaj bardzo wiele atrakcji podczas tegorocznego festiwalu. Między innymi możecie wziąć udział w różnych konkursach, jak na przykład konkurs cięcia drewna, konkurs ping-ponga rycerskiego. Będziecie mogli też spróbować sami zrobić sobie podpłomyki, czy na przykład wziąć udział...
Chwalony mój synu, widziałeś gdzieś ducha?
Nie, nie.
Ostań w pokoju.
Ten festiwal zaskakuje mnie coraz bardziej. Co jeszcze będzie? Aha, będziecie mogli wziąć udział w warsztatach malarskich, także jak widzicie, jest dużo atrakcji i dużo zaskakujących zdarzeń. Także bądźcie z nami na tegorocznym festiwalu, śledźcie nas, pogoda robi się coraz lepsza, także możecie spokojnie, jak na razie przynajmniej schować parasole. Zapraszamy Was serdecznie, przybywajcie.